Proszę Państwa, za chwileczkę nastąpi moment wręczenia świadectw ukończenia studiów podyplomowych.
Przede wszystkim gratuluję ukończenia Szkoły Edukacji Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności Uniwersytetu Warszawskiego.
Szczerze mówiąc, to jak szedłem do tej szkoły, to wiedziałem, czego chcę się nauczyć, ale się nie spodziewałem tak naprawdę, jak dużo dostanę.
Przekazywana wiedza, kształtowanie odbywa się nie poprzez teorię czy jakieś przykłady, nawet case'y, ale poprzez celowe i zamierzone działanie prowadzących, którzy realizują wszystko to, czego uczą.
Szkoła Edukacji otwiera e, myślenie, e, otwiera nas na nowe możliwości, m, daje nam narzędzia do tego, żeby rozwijać się, rozwijać nasze kompetencje nauczycielskie.
Nie dość, że dostajemy najwyższej jakości specjalistów, to jeszcze nam dają stypendium i mieszkanie tutaj na miejscu. Dla osób, które myślą o edukacji w jakikolwiek sposób, no to to jest najlepsze miejsce, jakie można się znaleźć.